Witam, z tej strony policjant na siłowni. W tym materiale chciałem omówić jeden z dwóch pierwszych egzaminów, które czekają na kandydatów do służby w policji, a mianowicie test sprawności fizycznej. Pewnie spora część z Was twierdzi, że test jest banalny i ja się z tym zgodzę. Osobiście uważam, że osoba, która chociażby w stopniu minimalnym dba o swoją sprawność i kondycję, test powinna zaliczyć w lepszym lub gorszym czasie, ale jest to do ogarnięcia. Mały wyjątek zrobiłbym, mówiąc o kobietach. Część z pań bez przygotowania może napotkać trudności w takich konkurencjach jak piłka lekarska czy manekin. Wszystko jest kwestią przygotowania i odpowiedniego treningu. W tym filmie postaram się Wam przekazać kilka sprawdzonych tipów, które pozwolą Wam ukończyć tor z wynikiem pozytywnym, a przy tym w jak najlepszym czasie. Tak dla przypomnienia, tor sprawności fizycznej składa się z 8 ćwiczeń wykonywanych kolejno po sobie. Czas, jaki musimy się zmieścić, to 1 minuta i 41 sekund. Czas, jaki uda nam się osiągnąć, jest przeliczany na punkty. Maksymalna ilość punktów do uzyskania to 60. Normy czasowe oraz ćwiczenia są jednakowe zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Zacznijmy od początku. Jeśli mieszkasz w znacznej odległości od miejsca przeprowadzenia egzaminu, a Twoja podróż ma trwać kilka godzin, rozważ opcję przejazdu w dzień poprzedzający egzamin. Egzaminy zazwyczaj odbywają się w godzinach porannych, więc jeśli czeka Cię 2-3 godziny drogi i musiałbyś wstać bladym świtem, aby dojechać na czas, to przystąpienie do egzaminu niewyspany i zmęczony drogą nie będzie dobrym pomysłem. Na egzamin zgłoś się na wyznaczoną godzinę, wyspany, wypoczęty i po solidnym śniadaniu. Pamiętaj zabrać ze sobą dowód osobisty, zaświadczenie lekarskie o treści zawierającej formułkę brak przeciwwskazań do wykonywania ćwiczeń fizycznych. Zaświadczenie może wystawić lekarz rodzinny, a jego ważność to 14 dni od daty wystawienia. Obuwie sportowe. I tutaj bardzo ważne jest, aby miały dobrą przyczepność na parkiecie. Nie ślizgały się. Warto zainwestować w dobre buty lub oldschoolowo zmoczyć podeszwy, co zniweluje ślizganie. Strój sportowy? Tu dowolność, ma być wygodny. Tu macie schemat toru. Omawiając dane ćwiczenie, jednocześnie podam, jakich błędów musicie się wystrzegać i na co zwrócić uwagę. Tor rozpoczynasz leżąc na materacu, twarzą do ziemi, ręce wzdłuż tułowia. Na gwizdek prowadzącego egzamin po uprzedniej informacji o Twojej gotowości. Nie ma co tu opowiadać, po prostu wypracuj sobie metodę dynamicznego powstania z materaca. Pierwsze ćwiczenie to okrążenie dwóch stojaków. Pierwszy obiegasz z prawej strony, drugi z lewej. Błędy, które możesz popełnić, to przenoszenie ręki nad stojakiem, chwycenie się stojaka, niewłaściwy kierunek, przewrócenie stojaka.
Następnie 3 przewroty na materacu. Pierwszy w przód, drugi w tył, trzeci kolejno w przód. Błędy. Niewłaściwy kierunek przewrotów. Niewykonanie przewrotu. Może wydawać Wam się to śmieszne, ale w trakcie mojego szkolenia podstawowego kilkukrotnie brałem udział jako asysta w testach sprawności fizycznej i widziałem kandydatów, którzy nie byli w stanie poprawnie wykonać przewrotu. Na przykład stawali nieruchomo na głowie. Więc jeśli ostatni raz fikołek robiłeś w szkole podstawowej, to warto je przećwiczyć. Kolejny błąd to wypadnięcie poza materac. Trzecie ćwiczenie. Przemieszczenie manekina o wadze 28 kg, okrążenie słupka umieszczonego w odległości 5 metrów. Najważniejsze to dobrze chwycić manekina, aby nie wypadł ci z rąk. Kolejna ważna sprawa, odłóż go delikatnie na materac, nie rzucaj. Manekin symbolizuje żywą osobę, stąd ten nacisk na poprawne odłożenie go w wyznaczonym miejscu. Jeśli masz problem z poceniem dłoni, bo wiem, że są osoby, które borykają się z tym w sytuacjach stresowych, polecam użyć magnezji, czy to w kostce, czy w płynie. Takiej, jakiej stosuje się na siłowni. Poprawi to chwyt i przyda się również w konkurencji z piłkami. Ćwiczenie czwarte. Płotki lekkoatletyczne o wysokości 76 cm. Musisz pokonać je górą w dowolny sposób. Jeśli czujesz się na siłach, najszybszą metodą będzie ich przeskoczenie. Ale pamiętaj, że to dopiero połowa toru, a pokonanie w ten sposób czterech płotków będzie kosztować Cię sporo energii. Ponadto dochodzi ryzyko złego lądowania i przewrócenia płotka. Ja proponuję bezpieczniejszy wariant, w którym przeskakujesz pierwszy płotek, a resztę pokonujesz przechodząc przez nie górą. Pamiętaj, aby nie przytrzymywać się płotków, nie ominąć ani nie wywrócić żadnego z nich. Rzut piłkami lekarskimi o wadze 3 kg oburącz zza głowy na odległość 5 metrów. Zacznijmy od błędów, których musisz się wystrzegać. Przekroczenie wyznaczonej linii podczas rzutu, rzut w inny sposób niż za głowy, nieosiągnięcie odległości 5 metrów, niewykonanie 5 poprawnych rzutów. W trakcie próby prowadzący liczy kolejno każdy poprawny rzut. Gdy jedna z 5 piłek nie osiągnie odległości 5 metrów, masz możliwość skorzystania z szóstej piłki, aby zaliczyć ćwiczenie. Co do samej techniki rzutu, aby wykonać poprawnie i efektywnie rzut piłką, musisz w trakcie rzutu zapracować tak naprawdę całym ciałem, od stóp poprzez nogi, brzuch, najszerszy grzbietu, aż po barki i ramiona. Stań stabilnie, możliwie jak najbliżej wyznaczonej linii, ale tak, abyś w trakcie wykonywania rzutu nie przekroczył jej. Trzymając piłkę oburącz pewnym chwytem, odchyl ramiona za głowę, ugnij jednocześnie nogi, co spowoduje odchylenie twojej całej sylwetki. Z tak obranym zamachem wyrzuć piłkę przed siebie, pamiętając, aby w trakcie tego ruchu zapracować całym ciałem. Gdy prowadzący odliczy 5 zaliczonych piłek, kieruj się jak najszybciej do kolejnej przeszkody.
Szóste. Przenoszenie 2-kilogramowej piłki lekarskiej. Po dobiegnięciu do stanowiska z materacem umieszczonym przy drabinkach gimnastycznych, w pozycji leżącej na plecach, chwyć piłkę oburącz, a stopy zahacz na dowolnym szczeblu drabinki, tak aby było Ci wygodnie. Trzymając piłkę, która za głową dotyka materaca, rozpocznij kolejno dziesięciokrotne przemieszczenie piłki zza głowy, tak aby dotknęła dowolnego szczebla drabinki. Tu też prowadzący będzie odliczał poprawne powtórzenia. Piłka za każdym razem ma dotknąć materaca i drabinki. Co ważne, to ćwiczenie często jest mylone z brzuszkami, a tak naprawdę nie musimy wykonywać tu pełnych brzuszków. Staraj się maksymalnie skrócić spięcie korpusu, to znaczy leżąc trzymaj piłkę na ugiętych rękach, blisko głowy, natomiast w trakcie przenoszenia do drabinki prostuj je maksymalnie i wybieraj jak najbliższy Tobie szczebelek drabinki. W ten sposób znacznie zmniejszysz pracę korpusu oraz mięśni brzucha, tym samym wykonasz ćwiczenie sprawnie i szybko, nie męcząc się. 7. Pokonanie górą 4 pięcioczęściowych skrzyń gimnastycznych. Skrzynię pokonujesz dowolną techniką. Możesz się na przykład przez nie przerzucić, podpierając się na rękach. Odpowiednia technika będzie uzależniona od Twoich indywidualnych predyspozycji, takich jak siła czy wzrost. Błędy w tej konkurencji to przewrócenie skrzyni, ominięcie skrzyni bokiem, przemieszczenie którejś z części ciał z boku skrzyni. Bieg wahadłowy. Konkurencja prosta, jednak w związku z tym, że jest wykonywana jako ostatnia, musimy skupić się na niej i zebrać w sobie resztkę sił. Pokonujemy dziesięciokrotnie odcinek 5 metrów ze zmianą kierunku biegu. Przydadzą się tu wcześniej wspomniane buty o dobrej przyczepności, aby sprawnie zmieniać kierunek biegu. Dłonie w momencie zmiany kierunku biegu nie mogą dotknąć podłoża. Podczas zmiany kierunku obie stopy mają minąć wyznaczone linie. Po przebiegnięciu dziesiątej długości prowadzący zatrzyma czas i poda Twój wynik. Podsumowując, jeśli tylko chcesz, zaliczysz pozytywnie tą próbę, ale to Ty znasz swój organizm i możliwości. Jeśli uważasz, że Twoja forma pozostawia wiele do życzenia, przygotowania rozpocznij odpowiednio wcześniej. Przyniesie to zamierzone efekty, a Twoja dobra forma przyda Ci się w trakcie szkolenia podstawowego. Jeśli w Twojej okolicy odbywają się ćwiczenia na torze sprawności, warto, abyś z nich skorzystał i sprawdził, z jakiego poziomu zaczynasz. Natomiast jeśli nie masz takiej możliwości, udaj się do najbliższej szkoły, która dysponuje halą sportową. Jeśli dobrze to rozegrasz, powinni zgodzić się, abyś poćwiczył na hali w godzinach popołudniowych lub weekendy. Ja właśnie tak zrobiłem w trakcie swojej rekrutacji. Co prawda nie miałem pełnego wyposażenia, ale wszystko da się obejść, jeśli tylko chcesz. Zamiast manekina biegałem z workiem bokserskim. Brak płotków atletycznych obszedłem dzięki dwóm kolegom, którzy trzymali kije do hokeja na odpowiedniej wysokości. Także dla chcącego nic trudnego. Ćwiczyć można również na swoim podwórku, a brak sprzętu możesz sprytnie zastąpić. Znam osoby, które nie mając piłek lekarskich, ćwiczyły ciskając poszewki na poduszki wypełnione piaskiem, drewniane klocki, jak i stalowe odważniki oklejone na kształt przypominający piłkę.
W trakcie przygotowań warto odwiedzić siłownię, gdzie oprócz ćwiczeń typowo siłowych zajmij się treningami typu crossfit, ponadto treningi aerobowe, biegi, podbiegi, interwały. To wszystko poprawi Twoją kondycję, siłę i wytrzymałość. Wszystkim rekrutom życzę powodzenia. Mam nadzieję, że moje wskazówki przydadzą się Wam. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, co da mi motywację do dalszej pracy. Oraz zaobserwowania mojego profilu na Instagramie Policjant na siłowni. Link znajdziecie na dole. Oferuję pomoc w rekrutacji do służby. Odpowiem również na Wasze pytania w wiadomościach prywatnych. Trzymajcie się, cześć!